Witajcie w kolejnej części naszych szachowych, blicowych potyczek internetowych. Zobaczmy, co dzisiaj przyniesie nam los. Przyniósł nam Kanadyjczyka z rankingiem 2224, no czyli jest faworytem. Kanadyjczyk gra skandynawską. Nie wiem, czemu nie gra kanadyjskiej. Ciekawe. Jest takie coś w ogóle? Ha. No i co ja tu powinienem zaskoczył mnie. No dobra, zagrajmy w ten sposób. Zagrajmy w ten sposób. O, wow! Muszę tak. O, aha. No powiem szczerze, zostałem zapufany i to mi się bardzo nie podoba. O kurczę, skubany typ. Bardzo fajnie to zrobił. No ale skoczka sobie wezmę jednak. No bo chyba... O, tutaj z szachem. Słabo, że z szachem. To trzeba... Jednak trzeba przyznać, że to było słabo, że zabił z tym szachem. W ogóle teraz to już robię jakieś nie wiadomo jakie rzeczy. Proszę się chyba o szybkiego mata. <laughs> No może na przykład cofnąć gońca. W ogóle mam wieżę mniej pół orety. No bardzo fajnie. <laughs> Serio? Wymieni, czy weźmie najpierw piona, a później wymieni? Właściwie no cóż, no będzie trzeba i właśnie, i po to się gra partie blitzowe. Pierwszy raz mi ktokolwiek zagrał ten debiut w ten sposób. W ogóle nie byłem świadomy, że można tak to rozegrać. Więc naprawdę wow. Szacun dla tego gracza. No i zobaczmy, czy my możemy z tego bagna jakoś wyjść. Teoretycznie powinniśmy móc, ale no w praktyce, no sami dobrze wiecie, jak to z tą praktyką bywa.
No cóż, no teraz pozostaje jedynie taktyka rzucenia kłód pod nogi. Być może dzięki temu popełni jakiś błąd. Być może nie. Nie wiem. Zobaczymy. O, tutaj chce mi szacha dać. Oczywiście no tutaj inaczej będzie mnie wiązał. A tutaj dzięki temu będę mieć ucieczkę na G3. Taka blicowa praktyka. <laughs> No spróbuję. O, przecież nie, w sumie nie może. A, może, bo przecież wieża jest broniona. Dobra, złamię swoją zasadę, bo nie ma sensu <laughs> tego dalej grać. No ale właśnie, zagraliśmy bardzo ciekawy debiut. Nie spotkałem się z tym, tak jak mówię, pierwszy raz. To jest niesamowite, że pomimo tylu rozegranych gier, w debiucie, który się przecież zna, no bo skandynawską masę razy grałem, ktoś jeszcze jest w stanie mnie zaskoczyć. No nieźle. D bije C6 powinno pójść, czyli bijemy w przelocie. Co ja zagrałem? Zabrałem tego i to już nie było dobre. Ciekawe. Pyk, pyk. No co, no rozwinąłem, dostałem... A, no teraz to już jest tragedia. Czyli powinno się w tym momencie grać gońca D3. To prawda, bo tutaj przede wszystkim pojawiła się ta groźba pchnięcia piona na D3 z zabiciem figury. Pyk. No i właśnie po tym szachu. Pyk. Oczywiście tak nie, no bo ginie mu ten. O! Wychodzi na to, że nawet tak. Że mógł tak zagrać. O, wow.
No, przyznam się, że bardzo fajny debiut. No dobra, no to co powinno się grać na to? D bije C6. On skakuje skoczkiem, no i ma to, co właśnie czarny zawsze chce w tym debiucie. No bo chodzi o to, że po zagraniu pionem tu i od razu i tak, no to biały dostaje jak najbardziej spoko pozycję. Ale po tym, nie, o tak, po tym biały, to jednak to czarny dostaje to, co chciał od samego początku. Mianowicie poświęca piona, ma znacznie lepszy rozwój, no bo już ma dwa wyprowadzone skoczki. Niby tutaj cyfry pokazują jasno, iż no, rekompensata nie jest jakaś pełna. No tutaj bym na przykład zagrał, chociaż nie, bo pionek leci. No to tak, D3. Nie jest jakaś tu pełna rekompensata. Niemniej, jeśli ktoś lubi aktywną grę, no to polecam, tym bardziej na Blitzu. No cóż, no ja na pewno jestem zadowolony z tej partii. Fajnie, że ona miała miejsce w internecie, dzięki czemu no właściwie obyło się bez żadnych większych konsekwencji. Tam nie wiem, ile punktów straciłem w czasie tej gry. 8. Bez znaczenia, a przynajmniej nauczyłem się ciekawego wariantu. No i teraz mniej więcej wiem, jak grać to dziadostwo. No i tutaj ta pozycja już mi się jak najbardziej podoba. Jest znacznie lepsza niż ta, którą dostałem. No dobrze, to by było na tyle. Dziękuję Wam wszystkim za wysłuchanie, za obejrzenie. No niestety przegrałem, no ale sami dobrze wiecie, tak czasem w szachach bywa. Zatem dziękuję wszystkim, życzę Wam tradycyjnie zdrowia. Trzymajcie się ciepło.